Było.
Siemanko, z tej strony bartex bomba, a jest ze mną Flewen.
Siema.
Dzisiaj gramy w Don't Starve Together. Nie wiem, co to za gierka, nie obczajam w ogóle, ni, ni chuja tu.
Też nie mam pojęcia. Dobra, ja już sobie zrobiłem jako... O, przepraszam, jako taką postać.
No zdrówko. Dobra.
Ha, płetwę chyba założę. Bez kitu.
Ej, ja kliknąłem go!
No dobra, ja jeszcze nie kliknąłem.
O! Ej, goni mnie coś!
Jak to cię coś goni?
Kurwa, świniak mnie goni, pa! No goni mnie, szczur jebany!
O! Ty, ty pająkiem grasz?
No.
To było wziąć kogoś, kto...
Ale mi zajebał, ty!
No ja mam na przykład siekierę.
Ała! Wal go. No co ja tu mogę robić?
Teraz rozwalę tę świnię. Kurwa, padłem. Ej, zeżer mnie, gówno ze mnie, weź mnie. Jestem duszkiem. Weź mnie ten. <laughs>
Ja, co ja mam tu zrobić?
No na pewno nie możesz tego podnieść, bo grasz pająk, pająkiem.
Ale dziwne te gierka. A tu jakieś dni są jeszcze, tu trzeba robić coś.
Tak, trzeba przeżyć.
Aha. To ja nie wiedziałem. Pa, tu mieczyk leżał jakiś. O ty kurwo.
Weź zgiń też. I wybierz inną postać, wybierz kurwa człowieka. Czemu wziąłeś takie gówno?
Nie wiem.
Którym nic zrobić nie możesz. I chuj, zdechliśmy.
No i co?
Reset, no. No co, zdechliśmy od razu, na pierwszym tym. Tylko wybierz kurwa normalną postać. <laughs> Kurwa, nie zaczęli grać, już od nowa zaczynają. Dobra, ja rudzielcem gram tym.
Ja to pierwszy raz gierkę odpaliłem to. Rudzielcem to ja wezmę, nie wiem, to chyba. Albo... O, wezmę to. Dobra, go.
Zaraz jeszcze buty muszę założyć.
O!
Dobra. Dobra.
Siema. Mogę ci najebać? A jak? O, zebrałem coś, jakieś kwiatki ty podniosłem.
Dobra. Czekaj, narzędzia. Dobra, najważniejsze zrobimy najpierw ognisko, wiesz?
Ty, ja kwiatki zbieram. Idę trawy pozbieram. Opa, mam siano. Chodź tu.
Dobra, ja już... Dobra, tutaj robię ognisko.
Może drzewa ścinać?
No ja wziąłem właśnie tego gościa, co ma ten.
No wiem, siekierę masz, no. Ty! Zjadłem coś, o kurwa.
Eee.
Chłop, co drzewo wali.
Dobra, mogę zrobić ognisko. Zaraz. Co to było?
Nie wiem, hełm założyłem jakiś. O, ale mu zajebał, widziałem to. A ja mam jakieś dzidy, z tej dzidy za na wolno bije.
Dobra, nieważne. A, jakieś jagody. Dobrze, jak są jagody, to...
Kurwa, zanim ja dobiegnę tego gnoja zaatakuję, to on już spierdoli.
Dobra, zbieraj trawę, kamienie, póki jeszcze widno jest.
Kamienie nie ma, nie można zbierać chyba.
Pójdziemy... Można.
Ej, tu.
Mogę pułapkę zrobić.
O kurwa. Pieńki mogę?
Dobrze jest. Dobra, ej, mordo.
No.
Słuchaj, patrz.
Cześć.
Ale ja dobry jestem. Nigdy w to coś nie grałem.
No.
Ale chodź, tutaj robię obozowisko nasze.
Dobra.
Tak. Tu będę sadził drzewa. O, już drzewa posadzone i robię ognisko tutaj.
Tu jakiś można... Jakiś crafting jest czy coś?
Tak, jest.
Gdzie?
Dobra. Tu ognisko. Po lewej stronie masz. Dobra, i jak ja mogę coś tutaj smażyć? Dobra, ja mam pułapkę.
Patrz, co to w wodzie pływa.
O, a ja puła- postawię pułapkę na, te, na tego.
Na knura? O, muzyczka jaka to.
Tak, dobra, tu jest pułapka.
Co to? Oj, sorki. O, grzyby, pa, halucyny.
Pułapka moja.
Dobra. Uciekaj do tego, przy ognisku lepiej stójmy. Bo w nocy mogą nas zjeść ten, szumraki.
Siumraki.
No musimy się trzymać razem ogólnie. Czekaj, kłody.
Opa, wyjebałem trawę. Nie wiem po co.
Dobra, ja mam jakieś jedzenie.
O! A ja gówno podniosłem ptaka. Czy coś tam innego, nie wiem.
Dobra.
Ten co robi, ty?
Podkładam do ognia po prostu. Dobra, nie klikaj na mnie, bo wyższy, wiszczysz.
No nie na ciebie, to jak na ognisko klikam.
Dobra. Patrz, co w kamieniach tu siedzi. Dobra, będzie trzeba wędkę zrobić. Dobra, tam nie można wejść.
Chodź tu, kurwo. O, jakaś postać dupy wziąłem.
Dobra, ja mam gościa. To będziesz mógł sobie zmienić. Jak masz drewno czy jakieś patyki, podłóż do ogniska.
Flint. Mam flinta. O, kolejny. Jakieś kamienie chyba. O! O kurwa, ty, znalazłem coś.
Co?
Chodź tu do mnie szybko. Bo tu się boję sam iść.
Zaraz.
Dawaj, ja tu czekam na ciebie, bo coś znalazłem ciekawego, naprawdę.
To, marchew znalazłem.
Ja to się boję tam iść sam. Idziesz?
Zaraz. Zbieram drewno. Ognisko się pali? Powiedz, że się pali.
Nie wiem.
To zobacz.
No idę. No się jara ledwo co.
Podłóż coś.
Nie wiem co.
Nawet trawę jak masz.
A jak podkładać tutaj?
Klikasz na trawę, jak masz ją tam na tym pasku. Przenosisz na ten, na ognisko i masz tam A D D.
No się jara.
A D D D D.
Podłożyłem już.
To dobrze. Dobra, idę do ciebie, bo mrocznie się robi.
O kurwa.
O kurwa, nic nie widzę.
<laughs> No ja to samo.
Goni mnie coś.
Ja tu przy ognisku czekam.
Coś mnie bije.
Uciekaj do ogniska. Do mnie dawaj.
Ja nie wiem, gdzie jest to ognisko. O, widzę. O kurwa, zabiło mnie coś.
O kurwa. No.
Weź. Siedź przy ognisku lepiej. Kurde, co to było? A, wiesz, że Q E zmieniasz ten widok?
No, już wiem, odkryłem. Śmiesznie tak się zmienia ten widok.
Ja nie wiem, na dzień pierwszy. Pa, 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 coś leży do ciebie. Widzisz ten cień?
Nie.
Coś łazi takiego okropnego.
O, saving. A ty się odrodzisz?
Nie wiem. Chciałbym.
Chyba nie.
Ale nie wiem, nie wiem jak.
Chyba zginąć musimy.
Nie. Patrz, a ja tutaj tak pięknie, kurwa, wszystko zrobiłem. Jak ja mam tu się odrodzić? Weźcie, napiszcie w komentarzu, jak to działa.
No, jak ta gra chodzi, o co tu chodzi w tej grze?
To, o co w tym chodzi, to tam sami odkryjemy. Tylko jak...
Weź, ja idę zginąć.
No to idź zgin. Daj się temu czemuś, co tu łazi.
O kurwa, jaki cięty.
No to coś mnie zjadło.
Pa, to w wodę poleciało, a mnie nie chce bić.
No weź ten... Yy, w konsoli wpisz kill.
No jak tu konsola jest? A jak chce... Nie, to nie jest konsola czy konsola.
Jest.
Nie, nie działa. Albo? Nie, nie działa, czekaj. Kurwa, szukam śmierci jakiejś, ty, ale nic nie mogę znaleźć tu.
Kurde.
O, mam jakiś ul. Zabije to mnie? O ta, biją mnie, dobra.
A już tak dobrze szło. Dobra, ja jeszcze raz biorę tego gościa z tym.
Siekierę?
Tak.
Jezu, jak one mało zabierają H P, ty. Prawie w ogóle.
To może wyłącz na razie nagrywanie i ten.
Dobra, niech leci, ty. Damy radę.
Ja wiem, że damy radę. Ale to jest takie trochę...
Dobra, zdechłem.
Słabe, dobra, restart now, kurwa. Jeszcze raz. <clears throat> Znowu biorę tego rudzielca.
Dawaj za mną w innym miejscu pójdziemy się budować. Pójdziemy dalej trochę, bo znalazłem fajną miejscówę. Wyjebano.
No, dobra.
To w ogóle się nagrywa? Się nagrywa, kurde. Ta postać była do dupy. O Jezu, przepraszam.
Dobra, ja gotowy jestem.
Bączka puściłem.
<laughs> Nie było słychać.
<laughs> No cichać poszedł, no. Ej, dobra, biorę jeszcze raz tą samą laskę.
Nie, weź inną, weź tam siłacza. Oj chuj.
Mm.
A wejdź w to jeszcze raz, kliknij na to.
Dawa, dawaj. Dobra, dawaj, za mną, nie gadaj.
No kliknij na to, profil zmień.
To pochuj, to jest dobre. Ona ma pancerz fajny w chuj. Zakładam hełm i chopie pancerz mam wyjebany.
No to dobrze.
Lecisz tu? Pa, ja już zbieram kamienie.
Dobrze, zbieraj kamienie. Ja drzewo napierdalam.
To git. No podnoś to.
Odrodziliśmy się w ogóle w innym miejscu.
No, no, zauważyłem. Ej, znalazłem kogoś! Co to kurwa jest? Jakaś mumia? Na plecach mam to! Ja to na plecach niosę, czaisz to?
Co ty tam masz?
Ale jak to wolna postać idzie, on teraz ledwo idzie.
Zaraz idę zobaczyć.
<laughs> Co jest? <laughs> Jakieś mumie mam na plecach, nie wiem po co to.
Dobra, ja tutaj zbieram wszystkiego jak najwięcej, żeby...
Tak, ja tak samo. Dawaj, dawaj, bo ja tu mam mumię na plecach.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Nie pokazuję ci?
Nie.
Kurwa. Gdzieś poszedł gdzieś.
Mapa pod M jest chyba, tak. To się cofnij.
Dawaj do mnie. No, cofnij kurwa, jak ja chodzę po kurwa. Nie wiem jak co. Niosę to. Dawaj w moją stronę.
O, ale mapa wielka, ty. Znaczy mała w sumie. Albo nie wiem.
Mi się wydaje, że ona jest wielka, że to...
Do odkrycia, no, no, no. Gdzieś ty dawaj do mnie.
No już pędzę. Poszedłeś bezpośrednio na lewo, nie?
Mm, no chyba. Ja, dawaj pod te gówno. O, widzę cię już. Pa, jak wolno chodzę. Ty. Minąłem cię już, widziałeś mnie?
Nie.
No z tyłu, cofnij się.
To chodź do mnie. Widzisz, że drzewo zbieram.
No jestem tu. No. Widzisz jak wolno?
Ty tam niesiesz.
No mówię, jakieś gówno, pa, mogę, możesz też podnieść to. Pa. Bez...
Dobrze, trzymaj to.
Nie wiem, niech to leży na razie.
Się wybudujemy gdzieś tutaj. O!
No, no.
O, tu się budujemy, na tym kamieniu.
To, to, to tam, gdzie się budujemy, to ja to gówno zaniosę. Dawaj to i nie, niesiemy. Jezu, teraz znowu cztery godziny będę szedł. <laughs> Ej, kret jakiś w ziemi chodził, tam widziałem, ty.
No, zabiłem Greta.
No to w innym miejscu w ogóle. Pod ziemią, fajnie ziemia się ruszała, ty.
Dobra, chodź tu.
No idę. Uuu, przepraszam.
No zdrowy.
<laughs>
Chcesz siekierę?
A możesz zrobić mi?
Mogę. Masz.
O, bacz. O Jezus, drugi cichacz poszedł.
<laughs> Ty co napierdala, chłop.
<laughs> O, mam sikierę, ty. Ten co wali, ty!
Ja już tu na bogato jadę, chłopie.
O, ściąłem drzewo, ale fajne, ty.
No fajnie, dobra. Nigdy w to nie grałem, naprawdę. Nawet tego nie oglądałem, tak szczerze mówiąc, u nikogo.
Ja, ja też nie.
No i jak patrzę teraz na swój poziom gry w tym, to jak na początek jest zajebiście.
Ja w to...
Dobra.
Ja to kupiłem, kurwa, że gdzieś, no, z pół, ponad pół roku temu. Odpaliłem to, weszłem, nie wiedziałem o co chodzi i wyszłem z tej gry. I do tej, do tej pory nie grałem.
Co to jest? Co to robi?
Co?
O! Widzisz, zbudowałem już coś.
To?
Łopatę.
Ja ci, ja ci będę drewno zbierał.
O, możemy mieć ogródek.
Dobra? Ej, to siekiera się kończy. Cześć to?
A, takie buty.
Nie wiedziałem.
Kurwa, mi siekiera się zaraz skończy.
Ej, weź masz podnieść łopatę.
Czekaj, zaraz tam przyjdę.
Jak to z moim żarciem? Dobra, jak się robi skrzynki. Tylko nie wiem do czego. Ej, zegarek, kompas mogę zrobić.
O Boże.
Uj, zrobię kompas.
O kurwa, ciemno się robi.
Chodź tu.
O kurwa, co to jest?
Dzięki temu wyszukujemy nowe rzeczy takich fajnych.
No, bez kitu. A co z tą łopatą? O, mam ją.
Podnieś ją, bo ja nie miałem miejsca.
Ej, tu kamerę jest można oddalać, chłopie, oddal sobie, pa, w chmurach kamera jest.
Nie chcę, o taka jest dobrze.
No, no, no. Łóżko trzeba ogarnąć, jak zrobić i coś i w ogóle. Tu siekierka. Kurwa, jakie rzeczy fajne, ty. O!
Dobrze jest.
Mamy dzień drugi.
Dobra, od razu idę ciąć siekierę. Ten. Trzeba znaleźć, gdzie jest pole z królikami.
O, siekiera mi się skończyła. A ty możesz tu świat normalnie zapisywać?
Tak.
To git.
Tak myślę.
Nie no, raczej powinno się zapisywać.
Dobra, potrzebuję jeszcze trawy, dużo potrzebuję. Masz trawę?
No jedno.
Jakieś truchło znalazłem.
A to pokazuje naszą chatę, gdzie wybudowaliśmy to?
Nie ma żadnej chaty na razie.
Trzeba coś postawić, żeby to na mapie pokazywało, żeby do... Wy...
Dobra. Szukaj trawy.
No, mam. Jedną. Więcej. A po co trawa ci?
No jest potrzebna.
O, pa, jakieś pomniki, ty. O nie.
Gdzie ty jesteś?
No tutaj, byli, blisko ciebie byłem. Coś tu nic zrobić nie mogę.
Czekaj, czekaj, bo ogródek można zrobić. Dobra, ja się cofam do naszego obozowiska.
Ja to w ogóle już się nagrywam. O kurwa, dwadzieścia trzy minuty.
O kurde, kilof mi siadł.
No mi siekierka się skończyła już. Ty, Olek, na razie?
No ja zaraz zrobię ten. Ja chcę, potrzebuję trawy, żeby zrobić do budowania, wiesz?
Mhm.
Chcesz ten kompas? Mogę ci zrobić.
A co on daje?
Nie wiem. Pokazuję, gdzie się jest. Coś takiego. Do ilu będziesz nagrywał?
Nie wiem, trzydzieści minut, trzydzieści parę może.
A możesz na przykład na chwilę przerwać?
Ty, nie mam ustawionych klawiszy. Będę musiał poogarniać to.
O!
A co tam trzeba? Że przerywać chcesz?
Nagły wypadek.
Umarłeś?
Nie. Jeszcze nie.
<laughs> O kurwa, ciemno się robi. Ej, złoto jakieś.
O!
Mam złoto! Jakieś złoto znalazłem, ty. I kolejne.
Chodź lepiej do mnie, bo już tu potwory. Ja złoto też mam.
O kurwa, jaka ta mapa jest wielka, ty. Bo to się od...
Chodź, chodź, chodź.
No idę, idę, bo to się odkrywa. Tereny.
No się odkrywa, się odkrywa.
Dobra, gdzie są te sadzonki, kurwa?
Dobrze w ogóle idę? Gdzie to nasze obozowisko?
No ja już tutaj rozbudowuję to coraz bardziej. Dobra, ja to muszę iść do łazienki.
Dobra.
To na razie ja wychodzę chyba.
Ej, dobra, to najwyżej mogę krótszy odcinek zrobić.
No taki wstępny pierwszy będzie, nie?
No, także dobra, także dziękujemy za uwagę.
Również dziękuję.
Siemanko.
Siemanko.